Jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ile waży powietrze wypełniające salę lekcyjną, która ma kształt prostopadłościanu o wymiarach 4 metry, 8 metrów, 3 metry. Przyjmij, że 1 metr sześcienny powietrza waży 1,2 kg. Ok, zaczynamy od tego, że zapisujemy sobie wzór na objętość prostopadłościanu. Jest to A razy B razy C. No to my tutaj mamy 4 metry razy 8 metrów razy 3 metry. 4 razy 8 to 32, a 32 razy 3 to 96 metrów sześciennych. To skoro 1 metr sześcienny to 1,2 kg, to wymnażamy 96 razy 1,2 kg i otrzymujemy tutaj 115,2 kg. Jeżeli to Was nie przekonuje, no to możemy sobie jeszcze zapisać proporcję, że 1 metr sześcienny to 1,2 kg. To skoro my mamy 96 metrów sześciennych, to my wtedy mamy x i wtedy tu nam wskakuje ten nasz x. To, co jest po skosie do x, jest w mianowniku, skracamy, wychodzi oczywiście to samo. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.